Witajcie, drodzy bracia i siostry w Chrystusie. Z ogromną radością witam Was w tej przestrzeni refleksji i dzielenia się. Dziś zapraszam każdego z Was, aby usiedli wygodnie, nawiązali kontakt ze swoim sercem, ponieważ temat, który poruszymy, jest niezwykle istotny dla nas wszystkich. Potrzebujesz cudu? Ta modlitwa świętego Karola Acutisa Cię zaskoczy. Święty Karol Acutis, młody człowiek, którego życie i świadectwo inspirują nas do dziś, znany jest ze swojej głębokiej wiary oraz z tego, jak wykorzystał technologię do szerzenia miłości Chrystusa. Rozumiał, że cuda nie są tylko nadzwyczajnymi wydarzeniami, ale mogą manifestować się w małych rzeczach naszego codziennego życia. Mówiąc o cudach, należy pamiętać, że często są one bliżej, niż się spodziewamy, a modlitwa jest potężnym mostem, który łączy nas z boskością. W tym wideo zgłębimy modlitwę, którą święty Karol Acutis pozostawił jako dziedzictwo wiary i nadziei. Ta modlitwa to nie tylko zbiór słów, ale szczera inwokacja, która może odmienić nasze życie. Jeśli zmagasz się z wyzwaniami, jeśli twoja dusza woła o cud, czy to uzdrowienie z choroby, przywrócenie relacji, czy pokój w trudnych chwilach, wiedz, że modlitwa może być kluczem, który otworzy drzwi, które wydawały się zamknięte. Proszę, aby podczas tego momentu otworzyliście swoje serca i umysły. To zaproszenie, abyśmy wspólnie zwrócili się do Boga i poszukali Jego obecności w naszym życiu. Jeśli czujesz, że ta wiadomość rezonuje w twoim sercu, nie wahaj się zostawić komentarza poniżej. Podziel się swoimi doświadczeniami i tym, jak modlitwa wpłynęła na twoje życie. Twoje dzielenie się może być źródłem zachęty dla innych, którzy przechodzą przez podobne sytuacje. I oczywiście, jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś naszego kanału, rozważ to. Dołącz do tej społeczności, która pragnie wzrastać w wierze i zgłębiać duchowość. Tutaj znajdziesz nie tylko filmy mówiące o życiu świętych i potężnych modlitwach, ale także refleksje na temat tego, jak zastosować nauki Chrystusa w codziennym życiu. Podczas gdy przygotowujemy się do zgłębienia modlitwy świętego Karola Acutisa, zapraszam Cię do myślenia o czymś konkretnym, co chciałbyś przedstawić Bogu. Może to być pragnienie, zmartwienie lub wdzięczność. Modlitwa to dialog, a w tym przestrzeni odnajdujemy pocieszenie, nadzieję i pewność, że nie jesteśmy sami w naszych zmaganiach. Pamiętaj, że tak jak Jezus rozmnożył chleb i ryby, On również może pomnożyć błogosławieństwa w naszym życiu. Cud zaczyna się od naszej wiary i gotowości, aby oddać się w ręce Stwórcy. Czasami to, czego potrzebujemy, to tylko mały impuls, a modlitwa może być tym impulsem. Przygotujmy się więc wspólnie na ten moment modlitwy. Niech ten film będzie okazją nie tylko do otrzymania, ale także do refleksji nad tym, jak możemy być narzędziami cudów w życiu innych. Jak nauczył nas święty Karol Acutis, każdy z nas ma ważną rolę w budowaniu Królestwa Bożego, a modlitwa jest jednym z najpotężniejszych narzędzi, które mamy do dyspozycji. Niech Bóg błogosławi każdego z was, a obecność Ducha Świętego niech nas prowadzi, gdy oddajemy się temu szczególnemu momentowi. Pozostańcie z nami i wspólnie odkryjmy piękno i głębię modlitwy świętego Karola Acutisa.
Podzielcie się swoimi oczekiwaniami i doświadczeniami w komentarzach, a razem doświadczmy wszystkiego, co Bóg ma dla nas dzisiaj. Refleksja nad potrzebą cudu prowadzi nas do istoty wiary i zrozumienia, że nawet w obliczu największych trudności jesteśmy zaproszeni do zaufania czemuś większemu niż my sami. Fragment z Mateusza godzina siedemnasta dwadzieścia uczy nas, że wiara, nawet najmniejsza jak ziarnko gorczycy, ma moc przenoszenia gór. Pokazuje nam to, że nie potrzebujemy ogromnej wiary, aby nasze prośby zostały wysłuchane. Wystarczy szczera i prawdziwa ufność w Pana. Żyjemy w czasach, kiedy często czujemy się przytłoczeni przez wyzwania, które wydają się nie do pokonania. Choroby, kryzysy finansowe, złamane relacje i niepewność co do przyszłości mogą prowadzić nas do stanu rozpaczy. To właśnie w takich momentach wiara staje się cennym zasobem. Zaproszenie Jezusa jest takie, abyśmy nie lekceważyli mocy wiary, nawet jeśli wydaje się mała. Kiedy oddajemy się modlitwie, otwieramy nasze życie na działania boskie, pozwalając Bogu działać w naszej rzeczywistości. Modlitwa świętego Karola Acutisa jest przykładem prośby o wstawiennictwo boskie. On, który żył w niedalekiej przeszłości, pozostawił nam świadectwo, jak pobożność i wiara mogą odmieniać życie. Przez jego życie widzimy, że dążenie do Boga i świętości nie jest tylko ideałem, ale rzeczywistością dostępną dla każdego. Modlitwa jest kanałem komunikacji, który łączy nas z Twórcą i pozwala nam wyrazić nasze potrzeby i pragnienia. Modląc się, nie tylko prosimy o coś, ale także otwieramy się na przyjęcie tego, co Bóg już dla nas zaplanował. Kiedy reflektujemy nad uzdrowieniem przez wiarę, jak to ilustrowano w Ewangelii Marka godzina piąta trzydzieści cztery, dostrzegamy, że wiara nie jest tylko biernym przekonaniem, ale działaniem, które prowadzi do przemiany. Kobieta, która dotknęła płaszcza Jezusa, nie tylko wierzyła, ale także podjęła działanie. Zbliżyła się, nawet w tłumie, i szukała uzdrowienia, które wiedziała, że może znaleźć w nim. Ten akt wiary jest wezwaniem, abyśmy również zrobili krok w kierunku tego, co może nas ocalić, wspólnoty z Chrystusem. Ważne jest, aby pamiętać, że cuda nie dzieją się tylko w wielkich wydarzeniach lub w nadzwyczajnych chwilach. Często manifestują się w małych rzeczach dnia codziennego, w subtelnych aspektach życia, które mogą umknąć naszej uwadze. Zmartwychwstanie Łazarza, opisane w Ewangelii Jana jedenaście, czterdzieści trzy myślnik czterdzieści cztery, jest potężnym przypomnieniem, że nie ma sytuacji bez nadziei. Kiedy wszystko wydaje się stracone, a nawet nasza wiara może słabnąć, to właśnie w tych momentach jesteśmy wyzwani do uwierzenia. Życie Łazarza zostało przywrócone, co uczy nas, że prawdziwa wiara to ta, która nie daje się zachwiać okolicznościami. Dlatego, gdy stajemy w obliczu potrzeby cudu, musimy pamiętać, że nasza wiara, choćby mała, jest wystarczająca. Musimy ją pielęgnować, karmić i, co najważniejsze, wprowadzać w czyn.
Modlitwa święta Karola Acutisa zaprasza nas do stałej praktyki wiary i zaufania. On jest nowoczesnym przykładem tego, że z wiarą możemy prowadzić życie, które gloryfikuje Boga i dąży do prawdziwego szczęścia. Ważne jest również, aby podczas modlitwy otworzyć nasze serca, gotowe na usłyszenie odpowiedzi, która może nie przyjść w formie, której oczekiwaliśmy. Czasami cud, o który prosimy, może objawić się w różnych postaciach, dlatego musimy być czujni na te manifestacje. Bóg może obdarzyć nas siłą potrzebną do stawienia czoła trudnościom, mądrością do podejmowania słusznych decyzji, a nawet pokojem, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Ostatecznie musimy pamiętać, że kiedy szukamy cudu, szukamy obecności Boga w naszym życiu. Największym cudem jest przemiana, jaką On w nas dokonuje, kształtując nasze serca i nasze postawy. Dlatego, gdy stajemy w obliczu potrzeby cudu, niech zawsze zwracamy się ku wierze, modlitwie i przykładom życia świętych, takich jak święta Karol Acutis, którzy pokazują nam, że prawdziwe życie chrześcijańskie to świadectwo aktywnej i ufnej wiary. Refleksja nad tematem Potrzebujesz cudu? Ta modlitwa święta Karola Acutisa Cię zaskoczy, prowadzi nas do rozważenia głębi tego, co naprawdę znaczy wierzyć i ufać Bogu. Rozważając fragment z Ewangelii Marka godzina piąta trzydzieści cztery, gdzie kobieta, która dotknęła płaszcza Jezusa, została uzdrowiona, znajdujemy bogate źródło nauk o wierze i przemianie, jaką ona może przynieść. Kobieta wspomniana w tym fragmencie znajdowała się w sytuacji rozpaczy. Cierpiała przez dwanaście lat z powodu krwotoku, który izolował ją nie tylko fizycznie, ale również społecznie. Jej stan uniemożliwiał jej uczestnictwo w życiu wspólnotowym, a ból, który nosiła, nie był tylko fizyczny, ale także emocjonalny i duchowy. Jednak to, co jest prawdziwie inspirujące, to jej determinacja, by szukać uzdrowienia. Wierzyła, że dotknięcie płaszcza Jezusa może ją uzdrowić. Ta wiara nie była tylko mglistą nadzieją, była aktywną wiarą, niezłomnym zaufaniem, że Jezus ma moc zmienić jej rzeczywistość. Wiara tej kobiety jest potężnym przykładem dla nas wszystkich. Często możemy czuć się zagubieni w trudnych sytuacjach i wyzwaniach, które wydają się nie do pokonania. Jednak wiara uczy nas, że nawet w najciemniejszych momentach istnieje możliwość nowego początku. Kobieta nie wahała się, aby przedostać się przez tłum, łamiąc normy społeczne i osobiste, aby osiągnąć to, czego najbardziej pragnęła – uzdrowienie. Wiara pchnęła ją do działania, do poszukiwania tego, co wydawało się niemożliwe. Ta postawa skłania nas do refleksji nad tym, jak w naszych własnych życiu możemy także działać z wiarą, nawet wobec wielkich przeszkód. Reakcja Jezusa na jej działanie jest równie znacząca. On nie tylko dostrzega, że kobieta go dotknęła, ale także ją chwali, mówiąc: Twoja wiara cię uzdrowiła.
To przypomina nam, że wiara nie jest jedynie biernym przekonaniem, ale dynamiczną siłą, która może zmieniać życie. Jezus docenia wiarę, która przejawia się w czynach, która odważa się szukać uzdrowienia i przywrócenia. To pojęcie, że wiara powinna towarzyszyć działaniom, jest zaproszeniem, byśmy bardziej aktywnie zaangażowali się w swoją duchową podróż. Rozważając ten fragment, możemy również wziąć pod uwagę modlitwę święta Karola Acutisa, która jest świadectwem młodzieńczej wiary i dążenia do głębszej relacji z Bogiem. Karol, mimo swojego krótkiego życia, pozostawił dziedzictwo wiary, które zainspirowało wielu. Wierzył w rzeczywistą obecność Chrystusa w Eucharystii i poświęcił się, aby prowadzić innych do tego spotkania. Jego modlitwa jest zaproszeniem dla nas wszystkich, aby, podobnie jak kobieta z Ewangelii, szukać obecności Chrystusa w naszym życiu, ufając, że On może dokonywać cudów. Kiedy mówimy o cudach, ważne jest, aby zrozumieć, że nie ograniczają się one do uzdrowień fizycznych. Prawdziwa istota cudu może tkwić w przemianie serca, przywróceniu nadziei lub przezwyciężeniu lęków i niepewności. Często poszukujemy zewnętrznych znaków, ale najważniejszy cud może być wewnętrzną zmianą, która pozwala nam dostrzegać życie w nowym świetle. Wiara pomaga nam dostrzegać, że nawet gdy okoliczności nie zmieniają się od razu, możemy znaleźć pokój i siłę do stawienia czoła wyzwaniom. Warto również pamiętać, że cud nie zawsze jest natychmiastowym rozwiązaniem naszych problemów. Tak jak kobieta musiała czekać dwanaście lat na swoje uzdrowienie, często jesteśmy wezwani do wytrwałości w wierze i modlitwie, nawet gdy odpowiedź wydaje się opóźniać. Cierpliwość to cnota, którą można rozwijać poprzez zaufanie Bogu. Modlitwa, jak ta święta Karola Acutisa, może prowadzić nas w tym procesie aktywnego oczekiwania, w którym szukamy nie tylko rozwiązania, ale głębszej relacji z tym, co boskie. Fragment z Ewangelii Marka godzina piąta trzydzieści cztery uczy nas, że wiara może prowadzić do doświadczeń uzdrowienia i przemiany. Zaprasza nas do tego, by nie rezygnować, nawet gdy wszystko wydaje się stracone. Świadectwo kobiety, która dotknęła płaszcza Jezusa, inspiruje nas do szukania obecności Chrystusa w naszym życiu, ufając, że On może czynić cuda, nie tylko w naszym ciele, ale także w naszych duszach. Niech, podobnie jak Ona, będziemy mieli odwagę działać w wierze i otwartość na niespodzianki, które Bóg ma dla nas do zaoferowania. Historia Łazarza, opisana w Ewangelii Jana jedenaście, czterdzieści trzy myślnik czterdzieści cztery, jest jednym z najbardziej imponujących przejawów mocy Boga w naszym życiu. Kiedy Jezus przybywa do grobowca Łazarza, staje nie tylko w obliczu śmierci, ale także bólu i rozpaczy, które ją otaczają. Scena jest pełna emocji. Marta i Maria, siostry Łazarza, są zrozpaczone, a tłum dzieli ich smutek. Jednak to w tym kontekście rozpaczy Jezus uczy nas fundamentalnej lekcji o przywracaniu nadziei. Wskrzeszenie Łazarza jest potężnym symbolem, że dla Boga nie ma sytuacji bez wyjścia.
Kiedy Jezus woła: Łazarzu, wyjdź na zewnątrz, nie tylko przywraca Łazarza do życia, ale również zaprasza nas do refleksji nad tymi obszarami naszego życia, które mogą wydawać się martwe lub pozbawione nadziei. Często stajemy w obliczu okoliczności, które sprawiają, że czujemy się, jakbyśmy stali przed grobowcem, gdzie nadzieja wydaje się zniknąć. Może to być poważna choroba, problemy finansowe, zerwane relacje lub kryzys wiary, który wprawia nas w głęboki stan przygnębienia. Centralnym przesłaniem jest to, że nawet kiedy wszystko wydaje się stracone, wiara i modlitwa mają moc przywracania tego, co uważamy za niemożliwe. Wskrzeszenie Łazarza nie jest tylko historycznym cudem, ale także ciągłą obietnicą dla każdego z nas. To zaproszenie, aby spojrzeć na nasze własne życie i zidentyfikować te obszary, które potrzebują boskiego dotyku. Kiedy wzywamy Boga, kiedy zwracamy się do Niego w modlitwie, ogłaszamy, że wierzymy w Jego zdolność do przemiany sytuacji, do przynoszenia życia tam, gdzie jest śmierć. Ważne jest, aby pamiętać, że wiara jest kluczowym składnikiem w tym procesie. W Ewangelii Mateusza godzina siedemnasta dwadzieścia uczymy się, że nawet wiara wielkości ziarnka gorczycy może przesunąć góry. To uczy nas, że nie potrzebujemy doskonałej ani silnej wiary. To, czego Bóg pragnie, to to, abyśmy, nawet w obliczu naszych wątpliwości i niepewności, zwracali się do Niego, ufając, że może działać w naszym życiu. Modlitwa jest sposobem, w jaki wyrażamy tę ufność. To przez modlitwę łączymy się z mocą Boga, pozwalając Mu interweniować w naszych okolicznościach. Modlitwa święta Carlo Acutisa, młodego świętego, który żył z głęboką pobożnością i zaufaniem do Boga, może nas zaskoczyć i zainspirować. Rozumiał, że Eucharystia jest najwyższym cudem i przez swoje życie pokazał, że świętość nie jest tylko dla tych, którzy są w klasztorach czy zakonach, ale dla każdego z nas w codziennym życiu. Jego przykład przypomina nam, że szukając Boga w modlitwie, powinniśmy to czynić z otwartym sercem gotowym na przyjęcie Jego łaski. Kiedy się modlimy, powinniśmy pamiętać, że nie tylko prosimy o coś, oddajemy się woli Boga. Czasami cud, którego szukamy, może nie wyglądać tak, jak sobie wyobrażamy. Ale, jak w historii Łazarza, Bóg ma plan, który może przewyższać nasze oczekiwania. To, co możemy uznać za koniec, jest w rzeczywistości nowym początkiem w rękach Stwórcy. W kontekście naszego poszukiwania cudów musimy pielęgnować postawę wdzięczności i zaufania. Wskrzeszenie Łazarza uczy nas, że śmierć nie jest końcem, ale momentem przejścia. Możemy zastosować tę lekcję do każdego aspektu naszego życia. Kiedy stajemy w obliczu wyzwań, zamiast się załamywać, powinniśmy pamiętać, że nadzieja może być przywrócona. Bóg jest zawsze obecny, nawet w najciemniejszych chwilach, gotowy do działania i przynoszenia na świat to, co zostało utracone. W miarę jak rozważamy te prawdy, jesteśmy zaproszeni do stania się ludźmi modlitwy i wiary. Musimy szukać Boga z szczerością, wiedząc, że On słyszy nasze wołania i pragnie odpowiedzieć na nasze prośby.
Modlitwa święta Carlo Acutisa może nas prowadzić na tej drodze, łącząc nas z obecnością Boga w sposób głęboki. Na zakończenie zaprezentujemy modlitwę, która pozwoli nam złożyć przed Bogiem nasze potrzeby, ufając Jego mocą przywracającą i cudowną. Niech otworzą się przed nami te transformujące doświadczenia, pozwalając, by światło Chrystusa oświetliło najciemniejsze obszary naszych żyć. O Panie, nasz Boże, w tym momencie oddania i prośby, podnosimy nasze głosy do Ciebie, uznając Twoją wielkość i nieskończoną miłosierdzie. Wiemy, że jesteś źródłem wszelkiego życia, Stwórcą wszechświata i podtrzymującym wszystko, co istnieje. Wśród trudności i niepewności szukamy Twojego światła, ponieważ w Tobie znajdujemy schronienie i nadzieję. Panie, w naszym sercu są głębokie pragnienia, potrzeby, których często nie potrafimy wyrazić. Spójrz na tych, którzy zmagają się z trudnościami, którzy czują się zagubieni i bez kierunku. Niech Twoja obecność ich otoczy, przynosząc pocieszenie i pokój. Niech pewność, że nie są sami, przenika ich duszę, przypominając im, że Ty idziesz obok nich, nawet w najciemniejszych godzinach. W tej chwili prosimy o wstawiennictwo święta Carlo Acutisa, młodego, który intensywnie żył w wierze i poświęcił swoje życie Twojej służbie. Niech jego przykład miłości i pobożności zainspiruje nas do dążenia do świętości w naszym codziennym życiu. Niech, podobnie jak on, czujemy Twoją obecność w każdej chwili i oddajemy się przynoszeniu radości i nadziei tym, którzy nas otaczają. Bożym Boże, wiemy, że życie jest pełne wyzwań i czasami stajemy w obliczu sytuacji, które wydają się niemożliwe. Kiedy ból nas dręczy, kiedy smutek wypełnia nasze serca, prosimy, abyś dał nam siłę do wytrwania. Niech w każdej łzie, którą wylewamy, znajdziemy powód do zbliżenia się do Ciebie, do wezwania Twojej pomocy i zaufania Twoim planom. Ufamy, że jesteś Bogiem niemożliwego, tym, który zamienia nasze słabości w siłę, a nasze wątpliwości w wiarę. Dlatego, Panie, oddajemy Ci nasze lęki i niepewności. Niech każda troska, którą nosimy w sercu, zostanie złożona w Twoich potężnych rękach. Pomóż nam pamiętać, że nawet w burzach Ty jesteś naszą kotwicą i naszą pokojem. Proszę, aby Twoja ręka uzdrawiająca dotknęła tych, którzy cierpią, przynosząc ulgę i odnowę. Niech wiara w nich umacnia się, pozwalając im poczuć Twoją pocieszającą obecność. Niech ich życie będzie świadectwem Twojej dobroci i mocy, inspirując innych do zaufania Tobie. A dla tych, którzy czują się samotni i porzuceni, niech Twoje światło jasno świeci na ich drogach. Niech odczuwają ciepło Twojej miłości, która ich otacza i wzywa do życia pełnego sensu. Niech każdy znajdzie w Tobie prawdziwe towarzystwo, które nigdy nie zawodzi i zawsze dba. O Panie, pośród codziennych zmagań, pomóż nam pozostać mocnymi w wierze. Niech nasze życie będzie świadectwem Twojej miłości w konkretnych działaniach, służąc innym, szczególnie tym najbardziej potrzebującym.
Niech nasze serca będą hojnie otwarte, gotowe do przyjęcia i pomocy, naśladując współczucie, które znajdujemy w Tobie. Niech radość Ewangelii rozbrzmiewa w naszym życiu, niech będziemy źródłem nadziei i światła w często mrocznym świecie. Niech każdy gest dobroci, każde słowo otuchy odzwierciedla Twoją chwałę i przynosi ulgę zrozpaczonym serkom. Panie, chcemy być narzędziami pokoju, niosąc Twoją miłość do wszystkich, którzy stają na naszej drodze. Pamiętamy również o rodzinach, o domach, które przeżywają trudności. Niech harmonia i miłość panują w każdym domu, niech komunikacja i szacunek będą fundamentem każdego związku. Niech Twoja obecność będzie odczuwana przy każdym dzielonym posiłku, w każdym śmiechu, w każdej wspólnej modlitwie. Niech zawsze poszukujemy dobra innych, pielęgnując jedność i zrozumienie. A gdy pojawią się wątpliwości, niech spojrzymy na Ciebie, pamiętając, że wiara to pewność rzeczy, których się spodziewamy. W każdym wyzwaniu niech znajdziemy okazję do wzrostu i zbliżania się do Ciebie. Niech nasze życie stanie się świadectwem Twojej miłości, które może inspirować innych do szukania Twojej twarzy i odnajdywania w Tobie prawdziwego pokoju. Panie, we wszystkim, co robimy, chcemy uwielbiać Twoje imię. Niech nasze działania, nasze słowa i nasze myśli zawsze będą skierowane na to, by Ci służyć i Cię czcić. Niech nasze życie będzie odbiciem światłości Twojego Syna, Jezusa Chrystusa, a przez nas niech inni poznają Twoją przemieniającą miłość. O Panie, w naszej wędrówce wiemy, że często oddalamy się od Ciebie, tracąc skupienie i jasność, które daje Twoja obecność. Prosimy Cię o przebaczenie za nasze błędy i rozproszenia. Niech zawsze pamiętamy, że prawdziwy pokój i szczęście płyną z Twojej miłości i życia w jedności z Tobą. Pomóż nam szukać Twojej twarzy w każdej sytuacji, znajdować Cię w każdym małym szczególe naszego życia i pamiętać, że każdy dzień jest nową szansą, by Cię uwielbiać. Panie, chcemy także podziękować za błogosławieństwa, które nam dałeś, nawet za te, których często nie dostrzegamy. Dziękujemy za życie, zdrowie, przyjaźnie i rodzinę. Każdy z tych darów jest odbiciem Twojej miłości i hojności. Niech wdzięczność za to, kim jesteś i co robisz, motywuje nas do bycia lepszymi, do radosnego służenia innym i dostrzegania Twojej ręki w każdym momencie. W naszym codziennym życiu niech będziemy narzędziami Twojej miłości, niosąc nadzieję i radość do wszystkich, których spotykamy. Niech nasze serca będą zawsze wrażliwe na potrzeby innych, byśmy mogli słuchać tych, którzy cierpią, i wyciągać rękę do tych, którzy potrzebują wsparcia. Niech nasz wzrok, nasze słowa i nasze działania zawsze będą żywym świadectwem Twojej dobroci. Boski Stwórco, wiemy, że każdy z nas ma unikalny i szczególny cel w Twoich planach. Pomóż nam dostrzegać ten cel i żyć zgodnie z tym, co nam powierzono. Niech szukamy mądrości w naszych decyzjach, a Twój Duch Święty niech prowadzi nas w każdym kroku, który stawiamy. Niech, czyniąc to, stajemy się światłem pośród ciemności, odzwierciedlając nadzieję, którą znajdujemy w Tobie.
W tej chwili pamiętamy o liderach naszych wspólnot, o władzach i wszystkich tych, którzy mają obowiązek prowadzić i dbać o ludzi. Prosimy, aby Twoja mądrość ich oświecała, aby mogli rządzić sprawiedliwie i z współczuciem, zawsze dbając o dobro wszystkich. Niech ich decyzje będą oparte na etyce i miłości, a niech będą prawdziwymi sługami narodu, który reprezentują. Panie, modlimy się również o pokój w naszym świecie. Niech w obliczu tylu konfliktów i podziałów będziemy agentami pojednania. Niech miłość zwycięży nienawiść, niech zrozumienie pokona nietolerancję. Niech będziemy głosami nadziei w obliczu rozpaczy, a poprzez nasze działania niech inspirujemy innych do dążenia do jedności i harmonii. Niech Twoje światło promienieje w każdym zakątku tej planety, dotykając stwardniałych serc i przynosząc pocieszenie tym, którzy cierpią. Niech ci, którzy znajdują się w sytuacji zagrożenia, ci, którzy cierpią z powodu wojen, niesprawiedliwości i nierówności, poczują Twoją miłość i ochronę. Niech zjednoczymy się w modlitwie i działaniu, wspólnie pracując na rzecz budowy sprawiedliwego i braterskiego świata. O Panie, gdy kroczymy przez życie, niech zawsze pamiętamy, że jesteśmy częścią czegoś większego. Niech nasze istnienie będzie okazją do życia w miłości i wprowadzania zmian w życiu innych. Niech pielęgnujemy dobroć w naszych sercach i szerzymy Twoją wiadomość miłości i nadziei, nie tylko słowami, ale także konkretnymi czynami. A gdy nasza podróż w tym życiu dobiegnie końca, niech spojrzymy wstecz i zobaczymy drogę wypełnioną wiarą, miłością i służbą innym. Niech znajdziemy w Tobie prawdziwą nagrodę i pokój, który tylko Ty możesz ofiarować. Niech każdy z nas usłyszy słodkie słowa przyjęcia. Witaj, dobry i wierny sługo, gdy wejdziemy w Twoją obecność. We wszystkim, co robimy, Panie, chcemy Cię uwielbiać. Niech nasze życie będzie świadectwem Twojej przemieniającej miłości. Niech będzie tak, abyśmy żyli w pewności, że w Tobie znajdujemy wszystko, czego potrzebujemy. Niech nasza modlitwa, którą teraz do Ciebie wznosimy, zostanie przyjęta z miłością, a Twoja wola niech spełnia się w nas, teraz i zawsze. Amen. Na zakończenie tego momentu refleksji i modlitwy, zapraszam każdego z Was, abyście w sercu zachowali przesłanie, które dzisiaj otrzymaliśmy. Potrzeba cudu to coś, z czym wielu z nas może się utożsamić. Niezależnie od sytuacji, z którą się zmagasz, czy to choroba, wyzwania finansowe, zerwane relacje, czy też poszukiwanie sensu, pamiętaj, że Bóg jest zawsze obecny, gotowy działać w naszym życiu w sposób, którego często nie potrafimy zrozumieć. Święty Carlo Acutis, młody człowiek, który intensywnie przeżywał swoją wiarę, uczy nas, że możliwe jest bycie świętym nawet wśród codziennych trudności. Jego życie jest świadectwem, że w chwilach niepewności możemy z ufnością zwracać się do Boga. Pokazał nam, że prawdziwe szczęście nie tkwi w dobrach materialnych, ale w obecności Pana i w życiu miłością do bliźnich. Tak jak On, jesteśmy wezwani do przemiany naszego spojrzenia i postawy wobec życia, dążąc zawsze do tego, co dobre, prawdziwe i piękne. Podczas gdy reflektujemy nad modlitwą, którą uczyniliśmy, ważne jest, aby pamiętać, że wiara to zaproszenie do działania.
Nie chodzi tylko o czekanie na zmiany, ale o podjęcie ruchu. Niech każdy z nas będzie narzędziem cudu, nie tylko dla siebie, ale i dla tych, którzy nas otaczają. Kiedy pomagamy komuś w potrzebie, kiedy wyciągamy rękę do brata lub siostry w cierpieniu, pozwalamy, aby światłość Chrystusa świeciła przez nas. Cud dokonuje się nie tylko w przekształceniu sytuacji, ale także w przemianie serc, a to może zacząć się od ciebie. Czasami odpowiedź, której szukamy, nie przychodzi w sposób, w jaki sobie to wyobrażamy. Może Bóg prosi nas o cierpliwość, o większe zaufanie, a może o to, aby działać w inny sposób. Każda sytuacja, w której się znajdujemy, ma swój cel, a często to właśnie w momentach bólu i trudności Bóg chce nas spotkać. Dlatego przyjmujmy te wyzwania, wiedząc, że mogą być żyzną glebą dla boskiej pracy w naszym życiu. W tej chwili zapraszam Cię do spojrzenia w głąb siebie i zidentyfikowania, jakich cudów najbardziej pragniesz. Przywołaj je w pamięci i ofiaruj je Bogu. Nie lękaj się marzyć wielkich marzeń, Bóg jest Bogiem wielkich rzeczy. Może uczynić więcej, niż prosimy lub myślimy, a Jego zdolność do działania wykracza poza nasze zrozumienie. Twoja wiara jest kluczem, który może otworzyć drzwi, które myślałeś, że były zamknięte na zawsze. Pozwól, aby nadzieja odżyła w twoim sercu. Nie rezygnuj, nawet gdy wszystko wydaje się niemożliwe. Historia świętego Carlo Acutisa uczy nas, że młodość i siła nie są ograniczone wiekiem, ale gotowością do pełnego przeżywania naszej wiary. Tak jak on, wszyscy jesteśmy wezwani do bycia świadkami miłości Boga w tym świecie. Niech każdy z nas będzie odbiciem Jego miłości, niosąc nadzieję i radość wszystkim, których spotykamy. Gdy się żegnamy, niech pokój Chrystusa zamieszka w każdym z was. Weź ze sobą pewność, że cud, którego potrzebujesz, jest na wyciągnięcie ręki. Kontynuuj modlitwę, wiarę i działanie w zaufaniu. Cokolwiek wspaniałego może się wydarzyć w każdej chwili, a ty możesz być tego świadkiem. Pamiętaj, nigdy nie jesteś sam na tej drodze. Bóg jest z tobą, a anioły, które nas otaczają, również są gotowe wstawiać się za nami. Niech twoje życie będzie żywym świadectwem miłości Boga, a jak święty Carlo Acutis, możesz inspirować innych do szukania Pana z całego serca. Idź i przekaż tę wiadomość, rozsiewając światło i nadzieję wszędzie, gdzie się pojawisz. Błogosławieni wszyscy wy, a każdy dzień niech przynosi nowe możliwości do przeżywania cudów Boga w naszym życiu. Amen.